Fraps jest najlepszym programem do nagrywania filmów z gier. E, na przykład gdy mamy Windowsa siódemkę, to możemy właśnie nagrać e, obraz właśnie, możemy nagrać e, film właśnie z pulpitu. Widzicie, wszystko uzebraliśmy. Wszystko uzebraliśmy. I wszystko uzebraliśmy. Tak, uciekliśmy przed niedźwiedziem. Tak, teraz coś o bumerangach, czyli naj, najważniejszej rzeczy.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż dwadzieścia. Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
Tak, e, bumerangi e, możemy rzucać nimi naciskając przycisk rzutu. Pamiętać, żeby nie mieć ich więcej niż dwadzieścia. No chyba, że, że uzbierzemy dwieście pięćdziesiąt gwiazdek. Tutaj musimy atakować te e, rośliny właśnie e, z kolcami. E, no kurde, no znowu spadłem. No spadłem znowu do wody. To chyba było po raz drugi. E, po raz pierwszy zrobiłem to w celu uzebrania monet e, właśnie na dole, właśnie przed, e, podczas ucieczki z niedźwiedzia. Tak. O, nie mogę nawet wycelować. No, moja klawiatura e, wszystko re właśnie reaguje właśnie na Control, Shift czy Alt. No. No teraz kolejne. Osy! Osy, kurde, głupie osy. O, Boże, prawie spadłem. Wow! No! Głupie osy. No. Te osy były za głupie. He. Teraz rozbijamy. Boże, była tu bomba przynajmniej. No i tutaj są e, kryształ i moneta. Tutaj nic nie ma niczego. I kolejny dzwoneczek. Dobra, idziemy tutaj. Dobra. No i krasnal pokonany. Teraz idziemy tutaj.
Kao, tutaj! Biegnij za mną!
Widzicie, to jest bug właśnie z, z klatką, bo nie wiem jaki błąd wyskoczył mi się e, podczas rozgrywki, ale to zazwyczaj tego gameplaya nie nagrywałem, bo, bo to nie miało największego sensu. Nie, nie chci-, po prostu nie chciało mi się nagrywać tego gameplaya z gry. Dobra. I, o, udało mi się, przynajmniej. No i tutaj zbieramy. Spadamy. I tutaj wracamy się na miejsce. Głupi krasnal, głupi gnom. No dobra, wszystko zebrałem. dwanaście bumerangów mi zostało. Zostało mi tylko dwanaście bumerangów. Dobra. Tutaj mam szyszkę i teraz celujemy do czterech wielkich żołędzi.
Tak. Celujemy i rzucamy. Można także e, używać przycisku celowania, czyli lewy alt. Możemy e, e, celować naszego przeciwnika, który jest w pobliżu. No i teraz sobie przejdziemy. Tak, tak, tak i tak. I teraz muszę kryształ jakiś zdobyć jakoś. No i widzicie. I nie nas nie interesuje już nas ten krasnal, czyli gnom. No i teraz tak. No. Widzicie? O kurde, spadła, ale na szczęście zebrałem e, przynajmniej e, ten e, kryształ, który był dla mnie ważny. Ale zaraz sprawdzimy, czy ja to zebrałem. Cóż, moi drodzy, nie będę wam e, robił cięcia, bo to nie ma największego sensu. Dobra, idziemy dalej. Skoro, że właśnie w tej kopalni e, wpadłem do wody, ale zobaczymy, czy uzebrałem tą monetę. E, to znaczy kryształ. E, zobaczymy, czy zebrałem ten kryształ. Jeśli tak, to możemy dalej iść. No i widzicie, pokonany. Widzicie? Zebrałem. Teraz muszę bardzo uważać.
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
Dobra. Dobra. Mamy już czterysta monet. I czterdzieści kryształów. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, o! Widzicie? E, jedną trzecią. Widzicie? Zaraz ginę, bo mam dwa, dwa dziesiąte e, życia. Widzicie? Już serce jest. No na szczęście. No, zaraz ginę. Ty gnido dworska. No i na szczęście e, uzupełnię. No, życie dodałem. E, przez te serce mi dało życie. Dodało mi e, połowę życia. Dobra. No idziemy.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
No a teraz musimy uważać, bardzo musimy uważać na tego... No, kurde. Musimy uważać na dynamita, e, który będzie biegał za nami, dopóki nie trafi na przeszkodę. Tak mówił wcześniej Bubr. I teraz rekiny, atakujemy tego tygrysie rekiny. Tak. Y, no wszystko nic, y, nic nadal się nic nie dzieje. Zobaczymy, czy dynamit właśnie nas ze mną coś zrobi, ale z, muszę najpierw zebrać tam, gdzie jest na górze. To mnie bardziej interesuje tylko te monety.
No cóż. No chyba tej jednej nie zebrałem. A tutaj chyba się ukryłem. O! Widzicie? A chyba tej jednej monety nie zebrałem. No jednej monety nie zebrałem, no Boże. No i trafił mnie. Dobra. Tak czy siak, idziemy dalej. Ale nic się nie stało, ale wszystko zebrane, wszystkie e, te... Wszystkie te kryształy gwiazdki zostały zebrane, ale właśnie tymi dukatami nie, mo nie mogę się uporać z tymi dukatami. Bo jednego du e, tego dukata nie zapomniałem wziąć. No. Zapewne chyba... No teraz musimy, uciekajmy, uciekajmy i... I na tym dzisiejszym odcinku to jest wszystko. Przepraszam was, nie wiedziałem, gdzie jest jedna moneta. Ale uwierzcie mi, że... E, no nie, nie będziemy zbierać, bo to nie ma największego sensu. Tak więc e, w następnym odcinku przejdziemy e, poziomy e, Wielkie Drzewa, Wpływ oraz będziemy walczyć z pierwszym bossem w grze, czyli z szamanem w jaskini szamana. Tak więc na dzisiaj to już będzie wszystko, jeśli z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i wchodźcie na kanał. Tak więc narka!